Zatrzymaj się. Witajcie kochani. Zapraszam Was do obejrzenia filmu. Stworzyliśmy ten film dla Was, aby pokazać Wam, że w bajkowej zagrodzie wszystko zwalnia swoje tempo. Czas płynie inaczej. Tutaj spełniają się marzenia, życie staje się rajem na ziemi. Wszystko zależy od Ciebie i od Twoich myśli, jakie wybierzesz. W bajkowej zagrodzie możesz medytować, odpoczywać, bawić się ze zwierzętami, kontemplować, cieszyć się kontaktem z naturą, pielęgnować przyjaźnie, brać udział w spotkaniach, w warsztatach, ćwiczyć jogę, poczuć wiatr we włosach, odpoczywać, jeść zdrowe i smaczne posiłki, spacerować. Możesz medytować w lesie, ćwiczyć jogę, udać się na wycieczki rowerowe, biegać w deszczu, skakać po kałużach, zbierać jagody, grzyby. Możesz chodzić na bosaka po lesie, obserwować naturę, udać się nad jeziorko bądź oglądać świat z kajaka. Możesz uprawiać jogging, northern walking. Możesz pojechać nad Zegrze, aby popływać na windsurfingu lub żaglówce. Możesz również kopać grządki lub wziąć udział w pikniku. Możesz ogrzać się przy ognisku lub rozgrzać w saunie, a także korzystać z masażu. Jeśli kochasz konie, możesz udać się do pobliskiej stajni Rancho Zico, gdzie możesz wykupić lekcję jazdy konnej.
Na koniec dnia możesz wziąć udział w lekcji jogi, medytacji i relaksu. A to wszystko możesz mieć w Bajkowej Zagrodzie. Zapraszamy z Ciebie serdecznie, Kasia i Piotr.